Twórcze, pełne werwy, wyraźnie satyryczne, rozgrywające się w trakcie programu telewizyjnego Late Night with the Devil. Osiemnastowieczny austriacko-niemiecki folk horror z równie mroczną ścieżką dźwiękową co klimatem. Kąpiel diabła, emanujący intensywną, nadnaturalną aurą, nieco uszczypliwy do osobliwości, czy pokręcone, sypiące cytatami i gatunkowymi tropami na lewo i prawo. Maxine z niezmiennie czarującą Mią Goth. To dobre filmy. Ale jakie horrory okazały się tymi najlepszymi gatunkowymi produkcjami jak dotąd w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Oto krótkie podsumowanie na chwilę obecną, które być może pod koniec roku zostanie zaktualizowane. Francuski horror przywracający filmy gatunkowe o pająkach do łask. Ale nie tylko, bo Robactwo to i angażujący film o próbie przetrwania, mały krajowy komentarz społeczny, ale i opowieść o rodzinie, tej biologicznej, jak i przyszywanej. A cała ta historia rozgrywa się na przedmieściach Paryża, w jakże klimatycznej scenerii podupadłego osiedla i jednego bloku skazanego na zagładę. O czym dokładnie jest Robactwo? To historia młodego chłopaka, Kaleba, który po znajomości nabywa egzotycznego pająka, który może, ale nie musi być jadowity. Generalnie o pająku ani jego aktualny posiadacz, ani jego zaraz nowy właściciel nie wiedzą za wiele.
Hi.
Kaleb nazywa pająka Rihanna. Wsadza go do zamkniętego pudełka po butach, Rihanna się z niego wydostaje, przy okazji produkuje kolejne maleństwa i oto mamy problem.
Now's my chance to escape.
Francuski film to jednak żaden horror komediowy, a rasowy horrorodramat. Choć nie brak tu i całkiem trafnego oraz naturalnego humoru sytuacyjnego. To, czym Robactwo przykuwa uwagę, to rozwój postaci. Reżyser Vanicek daje nam czas na poznanie, jak się okazuje, zawadiackiej i sympatycznej grupy bohaterów. To po prostu ludzcy ludzie ze swoimi przywarami i zaletami. Film też bardzo dobrze kreuje napięcie i nie trafi tylko do fanów arachnofobicznych klimatów. Z kolei akcja rozgrywająca się na zamkniętej przestrzeni w piętnastopiętrowym bloku tworzy przykuwający do ekranu klaustrofobiczny klimat, wzmacniając poczucie uwięzienia, zarówno wśród bohaterów, jak i widzów. Podsumowując, najlepszy horror z pająkami od lat. Jedna z najciekawszych pozycji tego roku. Dodatkowo coś dla miłośników francuskiego, dynamicznego kina z celnym i raczej surowym komentarzem społecznym.
Oto narodził się nowy Cronenberg. Francuska reżyserka, autorka wyśmienitej Zemsty z dwa tysiące siedemnastego roku, powraca z najbardziej szalonym filmem tego roku. Substancja to przepięknie obrzydliwy spektakl, bez najmniejszego poczucia wstydu napastujący body horrorem. Skojarzenia z cronenbergowskimi skanerami jak najbardziej na miejscu. Praktyczne efekty służą tu głównie do przedstawienia groteskowych przemian postaci, ale to także i film emocjonalnie nieoczekiwanie przytłaczający, chwilami wręcz dewastujący. Oto Elizabeth Sparkle, w tej roli doskonała Demi Moore, przekracza granicę zawodowej śmierci w showbiznesie, kończąc lat pięćdziesiąt.
What? No.
Aby odzyskać magiczną młodość, urok oraz czar, sięga po eksperymentalny środek, tytułową substancję. Lek ten ma zamienić ją w nową, lepszą wersję siebie. W taki sposób rodzi się Sue, w którą wciela się Margaret Qualley, córka Andie MacDowell. Ale jednocześnie może funkcjonować tylko jedna wersja, a druga w tym czasie regeneruje się, czy też regeneruje w sobie tajemniczą substancję. Gdy mija tydzień, kobiety zamieniają się rolami. Tak ten świat jest jednak zbudowany, że młode niezmiennie wyplenia stare. Nie inaczej będzie i w filmie francuskim. Substancja Coralie Fargeat to prowokacyjny horror, bardzo namacalny, bardzo fizyczny, bardzo sensoryczny, a przez to i często celowo świadomie niekomfortowy. Reżyserka porusza tu tematy piękna, starzenia się, oczekiwań narzucanych przez media społecznościowe, jak i przemysł rozrywkowy, a w konsekwencji i nas samych. Nierealistyczne standardy piękna prowadzące do presji, a niekiedy i zachowań autodestrukcyjnych. Ale to przede wszystkim film o porażającej samotności i skazanej na porażkę próbie poszukiwania szczęścia poprzez akceptację innych, gdy sami nie potrafimy, nie wybieramy, nie mamy odwagi spróbować nauczyć się żyć w zgodzie ze sobą. To też jeden z tych filmów, które obejrzy się raz i nie do końca chce się już do nich wracać, chociaż tak bardzo je się przy tym docenia. Doskonały horror cielesny i generalnie jeden z najlepszych filmów tego roku.
Coś za mną chodzi na argentyńskich sterydach, czyli horror o zjawiskach nadprzyrodzonych. Gdy rodzi się zło. Akcja rozgrywa się tu na wiejskich terenach Argentyny i skupia na dwóch braciach, Pedro i Jaime. Ci natrafiają na opętanego przez demona mężczyznę, Uriela, tak zwaną zgniliznę, którego zadaniem jest urodzenie zła. Gdy zdesperowani mężczyźni próbują powstrzymać rozprzestrzenianie się ciemności, a przy tym uratować siebie i swoich najbliższych, zaczyna to prowadzić do serii coraz bardziej tragicznych i brutalnych zdarzeń. Dlaczego to jeden z najlepszych horrorów dwa tysiące dwudziestego czwartego roku? Demian Rugna w Gdy rodzi się zło doskonale buduje napięcie, tworząc atmosferę niepokoju, paranoi i pochłaniającego wszystko to, co napotka na swojej drodze, przeżartego do cna złem, chaosu. A przy tym to świeże spojrzenie na horror z wątkami okultystycznymi. Filmowa koncepcja zgnilizny. Sporo slashera, elementów gore, szokujących scen, ale i zwykłego ludzkiego dramatu. Dodatkowo, jednym z klimatycznych filarów Gdy rodzi się zło jest i samo miejsce akcji. Wiejska sceneria, wzmagająca tylko poczucie odizolowania. I choć film Argentyńczyka jest efektowny, to dominuje tu narracja oparta na postaciach, przede wszystkim bliskiej relacji dwóch braci. Znalazło się tu miejsce i na moralną dwuznaczność, i na realistyczne zachowania w obliczu niewyjaśnionego. I na atrakcyjną, w tym przypadku argentyńską, perspektywę kulturową, co cieszy, bo horror zdominowany jest jednak przez hollywoodzkie tropy. I na metafizyczny urok. No i jak to pada w jednej ze scen, zło lubi dzieci, a dzieci lubią zło. Pozycja z tych do koniecznego obejrzenia. Ta produkcja szczególnie może rezonować z tymi urodzonymi w latach dziewięćdziesiątych i dorastającymi na przestrzeni dwóch wieków. W blasku ekranu, czyli I Saw the T V Glow, w reżyserii Jane Schoenbrun, to rasowy horror egzystencjalny, który działa również jako queerowy horror, poruszający tematy rzeczywistości, tożsamości, wpływu mediów na nasze życie, ale i niebezpieczeństw związanych z nadmiernym uleganiem powabom nostalgii czy eskapizmu.
Non scrivere.
Non ti fare fottere dalla nostalgia. Dimenticaci tutti.
Historia w blasku ekranu rozgrywa się w latach dziewięćdziesiątych oraz na początku dwudziestego pierwszego wieku i skupia na przyjaźni dwóch samotnych nastolatków. Owena, w tej roli Justin Smith, którego mogliśmy oglądać w niedocenianym i anulowanym po dwóch sezonach serialu H B O Max Pokolenie, oraz Maddie, w tej roli Brigette Lundy-Paine, znana z Netflixowego Atypowego.
Aren't you supposed to be working on your college essay?
No, I can't. I hate that essay. Now be quiet.
Ich życie ulega diametralnej zmianie, gdy zaczyna łączyć ich obsesja na punkcie pewnego programu telewizyjnego The Pink Opaque, opowiadającego o nastolatkach posiadających zdolności parapsychiczne, mierzących się z ekranowym złoczyńcą, panem Melancholią, zdolnym manipulować czasem oraz rzeczywistością. Gdy codzienność Owena i Maddie zaczyna niebezpiecznie splatać się z rzeczywistością The Pink Opaque, bohaterowie coraz częściej kwestionują prawdziwość życia realnego. W blasku ekranu to przejmująco smutny obraz stawiający w centrum wewnętrzne zmagania Owena i Maddie. Obie postacie są doskonale zagrane, a Schoenbrun celnie punktuje niepokój, a także często i izolację oraz zagubienie związane z dorastaniem. To również i historia o tym, jak media mogą kształtować nasze postrzeganie rzeczywistości.
Nostalgia. You weren't supposed to be here yet.
Przepięknie nakręcony horror psychologiczny o onirycznej, nieco marzycielskiej, ale wciąż niepokojącej atmosferze, z zapadającą w pamięć ścieżką dźwiękową. Surrealistyczne, nierzadko niewygodne doświadczenie. Zacierające granice pomiędzy tym, co fikcyjne, a tym, co rzeczywiste. A przy tym produkcja opierająca się na napięciu psychicznym, a nie na jumpscarach. Oz Perkins, który kilka lat wcześniej zaoferował nam niesamowicie dołujące, niepokojące i depresyjne Zło we mnie, powrócił z kolejnym satanistycznym horrorem. Longlegs, przetłumaczone u nas na Kod zła, to kolejna złowieszcza laurka dla diabelskich motywów, choć dużo bardziej sterylna i niedewastująca swoją beznadzieją tak bardzo jak Zło we mnie. Popis aktorski Maiki Monroe, zgrabnie łączącej charakterystyczne wycofanie bohaterki, jej rosnący niepokój, ale i surowy profesjonalizm.
Oraz prawie że nierozpoznawalnego, jak zwykle szarżującego Nicolasa Cage'a.
There she is. The almost birthday girl.
Kod zła łączy w sobie elementy kryminału proceduralnego, kładącego nacisk na szczegóły techniczne, z horrorem o zjawiskach paranormalnych. Śledzimy tu losy młodej agentki F B I Lee Harker. Ta prowadzi śledztwo w sprawie serii morderstw rodzinnych w Oregonie. Każde z tych morderstw powiązane jest z enigmatyczną postacią podpisującą się Longlegs.
That gross guy is back again.
W miarę zagłębiania się w sprawę, Lee odkrywa niepokojące połączenia pomiędzy zbrodniami a jej osobistym życiem. I tak film Perkinsa nie tylko angażuje tajemniczą historią, w której główną rolę odgrywają będące zawsze o krok przed człowiekiem siły ciemności, ale i satysfakcjonuje pod względem formalnym, hipnotyzując niesamowitą, często i niekomfortową aurą. W skrócie, horror satanistyczny w artystycznym wydaniu.
See how this reminds you of a friendly face? That the disc slot is a goofy grin? It's warm and it's playful and it needs to say hello.
Przewertuje i emocjonalnie, i fizycznie. A przy okazji można też tu znaleźć podobieństwa do Siedem czy Milczenia owiec. Prequel kultowej dla gatunku serii Omen, a przy tym najbardziej zmysłowy i sensualny horror tego roku. Reżyserski debiut filmowy Arkashy Stevenson kusi sporą dawką świeżości oraz sporą odwagą twórczą w próbie stworzenia czegoś własnego, choć przecież wyraźnie inspirującego się giallo, twórczością Dario Argento czy Polańskiego. Stevenson opowiada tu historię naiwnej, łatwowiernej i lekko niezdarnej Margaret, w tej roli fenomenalna Nell Tiger Free, młodej amerykańskiej zakonnicy. Na miejscu odkrywa przerażający spisek mający na celu doprowadzenie do narodzin Antychrysta.
Look at me, Damien. It's all for you.
Omen Początek to horror okultystyczny pełną gębą. Jest mrocznie, jest brutalnie, jest złowrogo. Jednak prequel zaskakuje też i całkiem sporą dawką, głównie w pierwszej części, humoru, pewnej lekkości, ale też i prób nie zawsze do końca tak świadomych, odkrywania własnej seksualności, poznawania siebie. Dodatkową atrakcją jest miejsce akcji, pęczniejący od zamieszek, ale i młodzieńczej energii Rzym lat siedemdziesiątych.
Poza tym, jak to w Omenie, zetkniemy się tu standardowo z tematami wiary, ale i kościelnej zgnilizny, ludzkich oraz nieludzkich, manipulacji, czy w końcu niemożliwych do okiełznania diabolicznych sił.
Paolo, talk to me.
Przepiękny wizualnie, pełen włoskiego ducha, film grozy z psychologicznymi zakusami. Jeden z najlepszych prequeli w ogóle i największe zaskoczenie tego roku.
Sorry, ignore me. I...
Przed nami jeszcze świetna koreańska ekshumacja, australijski Zjadacz ptaków, czy koprodukcja szwedzko-polsko-duńska Dziewczyna z igłą. Filmy, które w tym roku mogliśmy zobaczyć lub też zobaczymy na wybranych festiwalach filmowych w Polsce, ale które czekają jeszcze na swoją oficjalną kinową polską premierę. A w tym zestawieniu zależało mi na zebraniu tych produkcji, które u nas miały już, czy to premierę kinową, czy streamingową. Jeśli do końca roku wyjdzie jeszcze coś wartego uwagi, czy też pojawi się małe horrorowe zaskoczenie na horyzoncie, to postaram się to omówić. Na dzisiaj to tyle. Dawajcie znać, jak u Was, przynajmniej jak na razie, prezentuje się tegoroczna topka.